Witam w dzisiejszym odcinku. E, porozmawiamy sobie troszeczkę o śmigłowcu Mi dwadzieścia cztery.
Śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery potocznie nazywany jest hokejem dzięki swojej sylwetce przypominającej kij hokejowy. Przez pilotów jest nazywany również dużym za sprawą swoich gabarytów oraz masy. Przez Afgańczyków był nazywany diabelskim rydwanem, natomiast w nomenklaturze dziennikarskiej oraz literaturze możemy spotkać się z określeniem latający czołg. Śmigłowiec został zaprojektowany przez pracowników biura konstrukcyjnego Michała Mila i też zawdzięcza temu swoją nazwę Mi dwadzieścia cztery. Śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery był produkowany od wczesnych lat siedemdziesiątych w Rosji. W Polsce śmigłowiec ten znajduje się na wyposażeniu czterdziestej dziewiątej Bazy Lotniczej w Pruszczu Gdańskim oraz pięćdziesiątej szóstej Bazy w Inowrocławiu, w której aktualnie się znajdujemy. W polskiej armii posiadamy wersję D i W śmigłowca. W Inowrocławiu pierwsze cztery sztuki pojawiły się dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w ówczesnym pięćdziesiątym szóstym Pułku Śmigłowców Bojowych. Jednak nie były to pierwsze śmigłowce Mi dwadzieścia cztery w Polsce. Śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery brał udział w wielu konfliktach na całym świecie. Przez polską armię był wykorzystywany w czasie misji w Iraku oraz w Afganistanie. Śmigłowiec ten jest przeznaczony do wsparcia oddziałów i pododdziałów wojsk lądowych. Na Mi dwadzieścia cztery realizowane są także misje Close Air Support oraz Close Combat Action. Śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery został zaprojektowany w układzie tandemowym, przez co w odróżnieniu od większości śmigłowców piloci nie siedzą obok siebie, a są rozlokowani w dolnej i górnej kabinie. Podstawowy skład załogi Mi dwadzieścia cztery to drugi pilot zajmujący miejsce w dolnej kabinie, dowódca załogi siedzący w górnej kabinie oraz technik pokładowy, którego miejsce znajduje się pomiędzy kabiną ładunkową a górną kabiną. W kabinie ładunkowej możliwy jest transport ośmiu żołnierzy lub ładunku o maksymalnej masie do tysiąca pięciuset kilogramów. W wersji D śmigłowca możliwe jest zamontowanie dodatkowych zbiorników paliwa w niniejszej kabinie. Z podstawowych parametrów Mi dwadzieścia cztery warto wspomnieć o maksymalnej prędkości postępowej, która wynosi trzysta trzydzieści pięć kilometrów na godzinę, czyniąc go jednym z najszybszych śmigłowców. Jego maksymalny pułap lotu to cztery tysiące pięćset metrów, maksymalna masa do startu to jedenaście tysięcy pięćset kilogramów, natomiast zasięg bez dodatkowych zbiorników paliwa to około czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Uzbrojenie śmigłowca dzielimy na stałe, do którego należy czterolufowy karabin maszynowy o kalibrze dwanaście przecinek siedem milimetra. Mi dwadzieścia cztery posiada również uzbrojenie podwieszane, które montowane jest na pylonach pod skrzydłami. Możliwe jest zamontowanie zasobników rakiet kierowanych oraz niekierowanych, y, działka G S, bomb oraz na wersji W istnieje możliwość zamontowania dodatk-, dodatkowych zbiorników paliwa.